Ale gdzie ja jestem?
Za tobą. Dzień dobry, Ksawery, dzień dobry. Miłego poranku ci życzę, jesteś w akwarium.
Halo? Co? Ale jak to?
Uwięziłem cię, od dzisiaj jesteś moją rybką, nazwę cię Nemo. Cześć, Nemo.
Ale ja nie jestem Nemo!
Do akwarium już. To jest dziś twój dzisiejszy posiłek, wracam jutro.
Chleb dostałem. A zaraz, skąd ja się tu wziąłem? Czekaj, tam jest Włości Woja, pomóż mi. Janek, Janek. Dariuszowi to ja nie wiem, co się stało. Ja nie wiem, kto tu chodzi do tego Tino, sami Włościwoja. Pierwszy raz słyszę takie imię.
Ej, za tobą. Zapomniałam ci czegoś dać.
O, <laughs> mogę wejść. Co to? Butelka wody?
Woda.
Świetnie, no to... Ha. Nie.
Wracam jutro.
Co? Haha, no świetnie, nie no. Jest tu łóżko. I co więcej? Janek, powiesz mi? Janek jest głuchy. Mam wodorosta. Świetnie. Po prostu marzyłem o tym. Marzyłem o wodoroście. Nie wiem, może... O Jezu. Co, będę tutaj sobie pływał, nie? W ogóle skąd ja się tu znalazłem? Ja nie pytam po prostu. Dlaczego jestem taki mały? Mnie ledwo tu widać w tym ekwipunku. Jestem jakimś mikruczkiem. Aż rozpikselowany jestem. Nawet chomik jest większy ode mnie. Zobaczcie. Przecież ja jestem... Ten chomik w porównaniu do mnie jest jakimś gigantem. O matko.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
No dzień dobry. A co ci ten Janek swoje ściąga i Dariusz, co nie wiem, co mu się stało, nic nie gadają. Co to za twoi znajomi? Wypadłem.
Do akwarium, bo cię tu zamknę.
<laughs> Nie.
I będziesz jeszcze gorzej tu siedział.
Nie, będę się dusił, to nie chcę wyskakiwać na łóżek. No co?
Pamiętaj, jeszcze jedno, pamiętaj, jak wyjdziesz, w każdej chwili mogę cię tutaj zablokować, że w ogóle nie będziesz mógł wychodzić.
O nie, co on mi niby zrobi?
W sumie mogę ci to teraz zrobić.
Nie! Co?
Co on robi?
A może nie? Nie wiem, dobra. Ale tak w ogóle. Pytałeś się, jak się tu znalazłeś. No, chciałam mieć rybkę, lecz w sklepach nie było, to uznałam, że od dziś będziesz ty moją rybką. No i pomniejszyłem cię, dałem do akwarium i od dziś jesteś moją rybką.
Ale jak ty mnie pomniejszyłeś, głupku?
Sam jesteś głupkiem, nie powiem.
Chomik jest większy ode mnie. Chomik już cię zapisuje na...
Oddawaj szkło.
Chomik już cię zapisuje na listę śmierci.
A żeby cię nikt nie kupił.
Nie, co ty tam piszesz? Akwarium 5,59.
Teraz 1000. Czekaj, dobra, ja idę do toalety, zaraz wracam.
Jezu, ja nie wiem, co tu się dzieje ogólnie. Dobra, już tu troszeczkę czasu minęło.
Ach,
Co on robi?
uwielbiam łowić ryby.
Ej!
O, złowiłem dorfa. Ale fajny. Ojej! A, i mały, chodź za mną, chyba potrzebuję wędki, żeby cię zaprowadzić. Chodź tu.
A!
Chodź. Chodź do mnie.
Nie, wędką nie.
No, widzisz mnie?
No.
Jeśli przejdziesz tego parkura, dostaniesz ode mnie nagrodę w postaci Minepada, na którym możesz oglądać sobie.
Ej, tylko ja się tu zaraz uduszę. Dobra, będę pił butelkę wody.
Dobra, gotowy?
No. Oh my god. Tylko czemu ja tu tak wysoko skaczę? O Jezu.
Bo grawitacja ci podwyżyła, na co?
No, udało mi się proste.
Czy na pewno?
No, bardzo. Jezu, Jezu, aż mi naprawdę teraz wam widzowie mówię, zegarek mi wykrył, że trenowałem.
Musisz jeszcze tu doskoczyć. Dobra, skacz sam.
Ja nie wiem, ten zegarek to jest jakiś... Ale naprawdę <laughs> teraz mówię. Dalej, Jezu.
A teraz twój Minepad.
<gasps> Tablet! Tablet z temu za 0 złotych. Ej, tylko <laughs> trochę wodę widzę. Co ten...
Widzimy się jutro.
Ej, czekaj, czy ja tu mogę wpisać YouTube? Czy ja będę tu widział YouTube'a?
Nie, nie będę. Ej, bo ten tablet jest zepsuty. No, w sumie nie dziwię się, to jest tablet z Temu za 0 złotych.
Ho, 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 on nie wie jeszcze, że tablety pod wodą nie działają.
Gdyby kupił z Dino, to by chociaż działał. Dobra, wyrzuciłem ten tablet, bo po co on mi? Jak on nawet nie działa. Co to za tablet?
Mały, zapomniałeś o jednym, tablety psują się we wodzie.
A, no w sumie. To może...
Dobra, widzimy się jutro.
Ale gdyby kupił z Dino, to chociażby był wodoodporny. Aha, super. Ej, dobra. Nie wiem dlaczego Robert... Co mu się dzieje z oczami. Okej, Robert coś ma z oczami, ale... Co wy widzicie to? Nie, nie, właśnie nie.
Czas usunąć cię raz i na zawsze.
Nie. Co on zrobił?
A co ty tu robisz?
A!
Nigdzie nie uciekniesz.
A, szybko! Uciekamy jeszcze! Jak skacze, to szybciej! Ej, tu są bułeczki. Świetnie.
Gdzie ty jesteś?
Bułeczki tam są? Dobra.
Gdzie ty?
Tu przecież.
Gdzie ty?
Ja tu ciągle byłem.
Więc to mnie nie obchodzi. Teraz nie uciekniesz stąd raz na zawsze.
Nie. Nie! Nie! Co ty robisz?
Zalewam cię lawą.
Nie! O nie, Michał mnie tu zalewa lawą! O Jezu. Palę się w tej lawie, nie.
Dobra, czekaj.
Pomocy.
La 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 lawa. Ksa ksa ksawery.
Nie! Ej, ja jestem Nemo.
Zalany, zalawowany.
Aha, dobra. Jeszcze wrócił tu. Co się tak pogapisz? Idź, idź.
Widzimy się jutro.
Widzimy się jutro. Ja ciebie też widzę. Dobra, wejdźmy tu na tą półeczkę.
Ach, ale dobra ta kolacja. Szkoda, że tu nie ma mojej rybki Nemo.
No bardzo dobrze, bo zobaczcie, jestem... Tu jest dział zabaw...
Idealna rybka, którą wyłowiłem.
Tu jest dział z zabawkami. I...
Tak, jest ciężarówka Dino, jakby coś naprawdę jest taka, nie tylko w Minecrafcie. <laughs>
Pójdę sobie po bułeczki.
Oh my god! Widzieliście go, widzieliście go? Nie, ja tu...
No nie, no zapomniałem, że dziś zamknięte. To zaraz, poczekaj, idę.
Jezu, nie, nie, no wyjdź, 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 szybko wyjdź, no
Chciałem kupić taką ciężarówkę, lecz nie będę marnował pieniędzy.
Nie, no nie patrzcie na nią! Jezu, aż wyskoczyłem prawie, bo mam autojumpa. Dobra, wyłaź tam, wyłaź.
Co tu robią nietoperze u mojego domku? Dobra, nieważne, są fajne.
Nic. Dobra, widzowie. Dobra, dojechałem tu.
Zaraz, co to jest? Karaluch, pomocy! Aaaa!
Okej. Znasz tą małpę? Lubisz tą małpę? Nie chcesz, żeby ta małpa wyginęła? Zeskanuj kod QR i porozmawiaj o tym ze swoimi rodzicami. <laughs> A! On mnie goni!
Nie zbliżaj się do mnie! Wracaj tu!
Ej, dobra, wejdźmy do Michała domu. To jakby coś nie są Ksawerowice, to jest nasz świat na jakiejś starej wersji.
Karaluch! Zaraz, to nie karaluch! Ty, mały, mały, zaczekaj! W tej chwili, stój!
Czekam!
Nie chcę się zakrzywdzić. Zaczekaj. Musimy porozmawiać. Ja!
Do Biedry! Ej, co to jest? Nie. Nie mówcie, że oni tu sprzedają takie rzeczy. Dobra, wejdźmy tu. Udajemy, że nas tu nie ma.
Co?
Ja wejdę do tego domku i... O.
Co? Dobra, mały, kim ty jesteś?
Patrzcie, jakie to jest cudowne!
Co to było?
Co to jest? Dobra, uciekamy! Nie.
Karaluch, karaluch, wracaj tu.
Nie, no!
Zostawiam moją motykę.
Czy on mnie musi gonić?
Gdzie ty?
Dobra. No dobra, no jest, super. I pobiegł tam, świetnie. Do Orleda. Proszę pana, obok Roberta. No nie, Robert się teraz przesunął.
Hej, ciekawe jak tam moja rybka. Idę zobaczyć, jak tam u niej.
O! Nie, czekaj, biegnę tam. Czy on po prostu...
Zaraz, gdzie moja rybka?
O nie, on tam jest w Dino, on tam jest w Dino. Dobra, wchodzę do Michała domu.
O nie, muszę go szukać w tej chwili.
Dobra, tylko niech on tu nie włazi.
Szybko. Nie wiem, do mojego domu.
Nie! Dobra, czekaj.
Co jest?
Czekaj!
Gdzie on?
No nie! Dobra, tu się ukryję, tu się ukryję, on mnie nie znajdzie, on mnie nie znajdzie.
Pod stołem?
Nie.
Gdzie moja rybka?
Nie. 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 Jezu, ja go widziałem, widziałem jego nick, widziałem jego nick. On tu jest.
Może tutaj?
W ogóle czemu to jest Cristiano Ronaldo?
Gdzie on jest?
Nie, mi się wydaje. Hej, Cristiano Ronaldo.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Dobra.
Muszę zabarykadować drzwi. W piekarniku?
<clears throat> Nie wiem. Ja się boję, ja się boję.
Może być gdzieś tutaj?
Jezu, nie. Widzowie, wy nie wiecie, jak ja się stresuję teraz w tym momencie.
Nie ma nigdzie go.
Nie no, Jezu. Pomocy, pomocy. A.
Gdzie moja rybka? Może on być u góry. Nie wiem.
Nie, nie wiem.
Tutaj może. Gdzie on? Nie ma. Pod kanapą? Nie ma. Tam jest coś zielonego, ale to pewnie masz. Ale nie wiem, może, nie wiem.
Nie, nie, nie.
Wezmę, mam jakieś narzędzie w domu do oczyszczenia, to wyczyszczę go przy okazji.
Nie.
Nie mam.
Dobra, uciekam, uciekam. A!
Ej, to ty! Gdzie?
Nie!
Czemu chciałeś uciec?
No bo co ty mnie w rybę zamieniasz, głupku?
Czemu nic nie mówisz? Dobra, ostatni cios, uwaga.
Uciekamy.
Ej, ej, nie, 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 nie.
Pod stół, pod stół. Dobra, tu mnie nie uderzy, tu mnie nie uderzy. A! O nie, o nie. Ej, dobra, fajnie, że rozwalasz sobie dom, ale ja stąd lecę.
Ej, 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 dobra, ja to muszę szybko naprawić i idę ci gonić.
Dobra. Jesteśmy za moim domkiem.
Naprawione? Biegnę, gdzie ty jesteś?
Nie, nie za moim domkiem, na pewno nie za moim domkiem, na pewno nie jestem tam.
Szybko. Gdzie on? No nie no, zgubiłem go, muszę w Biedrze jest.
No widzowie, nie, no nie, ja po prostu... Mi się kolana trzęsą.
Wiem, co muszę zrobić. Biedra, pomożesz mi.
Uciekamy.
Wiem, że muszę to robić.
Dobra, lecimy do...
Rzucam wszędzie dyskami, które powiększają.
O nie!
Tak go znajdę na pewno.
Nie, dobra, jestem w akwarium.
No.
Wolę być w akwarium.
Wtedy będzie duży.
Dobra, widzowie, wróciłem do akwarium. W sumie ja chcę być duży. Ej, dobra. Hello!
Hej, tu jestem! O! Powiększył mnie!
Nigdy!
Nie! Nie! Nie!
W końcu cię znalazłem, to była pułapka tylko chytra.
Nie! Nie!
A teraz?
Co ty mnie podkopujesz jeszcze takimi małymi bloczkami?
Przykro mi. Już nigdy nie staniesz się mały.
Pomocy! Nie!
Ale już zawsze będziesz lawą.
Nie! Dobra, co Janek robił? Wódce! <clears throat> Nie, nie pal Dino, nie pal Dino. Nie pal mojego sklepu. Ja ci zabraniam, ja ci zabraniam.
Choć mam lepszy pomysł, jak nie mogę.
Chodźmy do Biedry, tam może sobie podpalić. Tu ja nie wiem, tu są jakieś roboty drogowe. Chodźmy do Biedry, tam niech se podpali.
Wiem, co muszę zrobić, żeby go dogonić.
Dobra.
Nie wiem skąd, ale muszę wytrzasnąć auto.
<clears throat> Dobra, jestem w Biedrze, jestem w Biedrze. Niech Biedra spłonie. Znaczy ja lubię Biedronkę, ale wolę Dino, więc... Albo dobra, wiesz czego nie lubię? Domu jego! O Jezu.
O nie, widziałem go.
Nie, co on tu zrobił? Czekaj. Zamurował to! A.
Co? To nie moje mury.
Nie! Nie!
Po tobie.
Nie!
Co? Jak ty tak wysoko skoczyłeś?
No normalnie jestem rybą, człowieku.
Dobra, biegnę do mojego auta szybko. Uff.
Dobra, tu mnie na stówę nie znajdzie.
Ale...
Jak on mnie znajdzie w swoim własnym kiblu.
Dobra, ja po prostu wiecie, ja może sobie nową rybkę kupię. On zostanie mały, odjeżdżam autem. Tylko zgubiłem kluczyki, super. Gdzie one? Nie mówcie, że one mi wpadły do kanalizacji.
O, dobra, w wannie to mnie nie znajdzie. W wannie nie, nie ma mowy.
O, kluczyki znalazłem. Mogę odjeżdżać teraz w każdej chwili. Ale najpierw muszę się z nim rozprawić raz na zawsze.
Ty.
Teraz ci powiększę i teraz ci zabiję. A masz, co?
Wrzuciłeś swój miecz?
Ups. Ha, ale wolny! Mój dysk! Nie, nie trafiłem!
Najgorzej! Mam bicie na insert. Kto to mi ustawił? <clears throat> Ja mam bicie na insert. Dobra, czekajcie widzowie. Muszę sobie to zmienić, bo ja nie mogę bić. Dobra, teraz nie mam już.
O nie, nie mam dysku pomniejszającego. Teraz ci nie pomniejszę. Będziesz teraz zawsze gigantem. Ucieczka.
<laughs>
Nie.
Dobra! Idziemy do Michała. Bum! Ej, dobra, najlepiej na arenę J.
Czemu nie mogę się dostać?
Niech on wejdzie na arenę J. Dobra, tylko jestem taki wysoki, że tu... O.
O nie! Gdzie wanna?
To wszystko...
Gdzie wanna?
O nie, co ja tu zrobiłem? Dobra, coś zniszczyłem, nieważne.
Nie, nie mam paliwa!
<laughs> J, arena J!
Szybko! Szybko!
Chcecie może... Jak chcecie, możemy coś z tego zbudować na Ksawerowicach. A ja na to... Ej, pomoc! O, dobra. Czym? Jak on tam wszedł? Nie. Co wie? O.
A teraz! No, czemu ty jesteś przekrwiony?
Nie wiem, widzowie. Dobra, ja nie wiem, co tam się stało. Ekran mi migotał po prostu i nie wiem, dlatego widzicie tam czarny, czarny ekran, bo się nagranie zepsuło.
Nie trafisz mnie, jestem zbyt mały. O, o. Dobra, trafisz mnie. Bo jestem moje wszystkie rzeczy, ale błagam, nic mi nie rób.
Idź stąd! Dobra, do rogu, do rogu. Ej, wiem.
Moja ostatnia broń.
Teraz co on zrobił? Dobra, <laughs> teraz jeszcze lepiej.
Moje ostatnie to są szkolne. Mogę zaszaleć. Moja ostatnia minuta życia. O nie. Dobra. Nie, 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 nie.
Szybko pokonujemy Michała.
Nie. Sam jest mały. Nie.
Nie! Na koniec zostałem mały, no nie! Widzowie, chomik jest większy ode mnie. Chomik. O, jestem chomikiem.
Nigdy nie poddam się. Jeszcze kiedyś zostaniesz moim kurczaczkiem.
Yeah!